Witam Was, kochane dziewczynki, bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj inna lokalizacja, z tego względu, że obiecałam Wam, że y, pokażę Wam, jak robię swojego Frencha, czyli jak robię zwykły French manicure. Manicure. E, więc pokażę Wam, jak z tego, czyli z paznokci niepomalowanych, przejść do tego. Będzie to naprawdę proste i teraz już moja buzia się z Wami żegna z tego względu, że na tym filmiku będą występować głównie moje paznokcie. Dlatego przenoszę Was na dół i w ten oto sposób będziemy malować paznokietki. Troszkę Was odsuniemy, żeby było ładnie wszystko widać. Jak widzicie, tak wygląda moja naturalna płytka paznokcia. Spiłowałam je dość mocno, z tego względu, że ja za bardzo nie lubię efektu takich tipsów, czyli takich długich, białych końcówek. I skończone paznokcie będą prezentować się mniej więcej tak, czyli from zero to hero. Zapraszam Was bardzo serdecznie i tyle. Mua! Dobra, jedziemy. E, Jako że chciałyście, żebym pokazywała Wam wszystko od początku, jak dokładnie wszystko robię, więc spiłowałam paznokcie takim zwykłym, gruboziarnistym, drobnoziarnistym pilniczkiem na taki kształt. Ja najbardziej lubię taki kształt kwadratowy, ale lekko zaokrąglony, żeby te paznokcie jednak nie wyglądały jak łopaty. I teraz będę za pomocą takiego żelu do usuwania skórek. Teraz za pomocą takiego żelu do usuwania skórek będę odsuwać sobie skóreczki. Ale najpierw trzeba je zmiękczyć, więc e, nakładam sobie tutaj elegancko na skórki. Nie nakładam na paznokcie, tylko na skórki, bo paznokci raczej nie chcemy odsunąć ani usunąć. Byłoby to dość niefajne. Na wszystkie tutaj ładnie dookoła. E, I ten żel wystarczy trzymać naprawdę krótko, on bardzo szybko działa, jest bardzo łagodny, nie wysusza skórek, a te skórki bardzo dobrze są odsunięte. Ja Wam mówiłam, że ja go kupiłam rok temu za szesnaście złotych w Inglocie. Jedna z moich widzek napisała mi, że teraz już on niestety kosztuje dwadzieścia złotych, czy bodajże nawet dwadzieścia jeden, jak większość lakierów z Inglota. Ale jak widzicie, przez tak długi czas zużyłam go tylko połowę, yy, więc, więc naprawdę nic nie szkodzi. Teraz bierzemy zwykły kosmetyczny wacik i obojętnie jaki zmywacz. Ja teraz akurat mam taki z Cree. Jest to bezacetynowy zmywacz z prowitaminą B pięć do paznokci naturalnych, znaczy sztucznych i normalnych. Jest on o zapachu wisienki i no, nie pachnie może jakoś super wisienką, ale nie śmierdzi tak jak zwykły. I teraz nie musimy żadnych brać, nie wiem, jakichś patyczków, wystarczy, że zmyjemy to, co mamy. Lekko zmyjemy każdy paznokieć i on będzie już na tyle oczyszczony, że to w zupełności e, nam odsunie te skórki i praktycznie problem skórek na tydzień będziemy mieli, miały z głowy. Teraz, e, jeżeli paznokcie już są odtłuszczone, pamiętaj, żeby, pamiętajcie, żeby zawsze przed pomalowaniem paznokci odtłuścić i płytkę, wtedy lakier będzie się dłużej trzymał. Ja normalnie użyłabym e, base coat, czyli taką bazę pod lakier, ale z racji tego, że jutro, że dzisiaj, zaraz praktycznie po tym tutorialu będę sprzątać łazienkę, więc po prostu nie ma to najmniejszego sensu. I z tego też powodu mm, zaczniemy od białych paseczków. Jest to lakier do Frencha ym, z Wibo, kosztuje około pięć do sześciu złotych. Jestem z niego bardzo zadowolona, to jest moja druga butelka, poprzednia starczyła mi na ponad pół roku, ale z tej racji, że trochę już była mm, no, stara, postanowiłam y, wymienić. I teraz jak widzicie, albo może jak nie widzicie, yy, będę to robiła w następujący y, sposób. Przykładam y, do płytki paznokcia i nie ruszam pędzelkiem, przesuwam tylko samym paznokciem. I tak jest zdecydowanie łatwiej. Aplikację będę powtarzać, no oczywiście na wszystkich palcach, żeby wszystkie wyglądały tak samo. Byłoby to naprawdę bardzo fajne. Czyli jak to robimy? Przykładam i po prostu trzymam pędzelek w tym samym miejscu, a ruszam tylko płytką paznokcia. Jak widzicie, paski wychodzą naprawdę bardzo ładne i jest to dużo łatwiejsze niż jakbym miała, jakbym miała y, ruszać pędzelkiem, a y, nie ruszać ręką i to jest to naprawdę dużo, dużo łatwiejsze. Czyli od, ja akurat robię od prawego brzegu do lewego. Paski wychodzą naprawdę bardzo, bardzo ładne. I co? I co mi się podoba jeszcze w tym lakierze? Bardzo mi się w tym lakierze podoba to, że pomimo tego, że jak widać jest on w kolorze białym, te paski nie są aż takie śnieżno-śnieżno-białe i nie wyglądają jak tipsy, chociaż pod moim poprzednim filmikiem, e, właśnie jak miałam Frencha, to wiele osób z Was e, się pytało, czy przypadkiem nie mam tipsów, ale ja naprawdę nie przepadam, nie przepadam, to myślę, że mało powiedziane. Nienawidzę tipsów, no. Ale jak ktoś z Was nosi, to oczywiście fajnie. E, jak widzicie, paseczki są mniej więcej podobnej długości. Pamiętajcie, żeby zawsze przed pomalowaniem paznokci sprawdzić w ten oto sposób, czy paznokcie są y, równej długości, bo nie chcecie, żeby jedne paznokcie od lewej ręki były długie, a od prawej krótkie, bądź odwrotnie. Jak widzicie, ja teraz robię prawą rękę, czyli maluję lewą ręką, z tego względu, żeby Wam pokazać, że ten sposób, jeżeli tylko przesuwamy palec i trzymamy pędzelek w tym samym miejscu, jest dużo łatwiejszy i od standardowego, od standardowej metody malowania i że nawet lewą ręką, która wiadomo, no jest mniej sprawna, tak, jeżeli jesteśmy praworęczni, że spokojnie można te paseczki zrobić. Chwilę teraz poczekamy i będziemy nakładać mój ulubiony lakier do Frencha, w sensie do nadania płytce takiego lekkiego różowego koloru i leciutkiego połysku. Jest to lakier Inglot w numerku osiemset sześćdziesiąt trzy. Jeżeli nie lubicie lakierów Inglot albo po prostu uważacie, że są za drogie, bo niestety już teraz uważam, że są za drogie, To ja w swojej kolekcji, w moim pudełeczku mam również taki lakier z Wibo, który też jest bardzo fajny. Nie jest aż tak bardzo kryjący, ale naprawdę daje radę i jest to Wibo w odcieniu trzy. No i kosztuje pięć złotych, więc, e, więc jest dużo tańszy. Jak Wam mówiłam, teraz ni- niestety lakiery z Inglota są bardzo, bardzo drogie. E, I zdecydowanie ich jakość nie jest adekwatna do ceny. E, no i teraz co? Po prostu pokrywamy e, płytkę paznokcia e, tym oto jasnym różem. Ja będę to robiła dwukrotnie, oczywiście chwilę poczekamy, żeby to ładnie wszystko nam wyschło. Jedziemy kciukaska i całą resztę rodzinki. Tak, trzeciego. Wiecie co, ja tutaj będę sobie malować, ale Wy nie musicie się na tym skupiać, bo myślę, że każdy jest w stanie sobie normalnie pomalować paznokcie bez jakiejś zbędnej spinki. Powiem Wam tylko, że byłam dwa dni temu u fryzjera i jestem przeszczęśliwa, bo mam krótkie włosy, znaczy krótkie, nie krótkie, ale moja fryzura ma już taki kształt, jaki chciałam, żeby miała. I byłam przeszczęśliwa, ponieważ udało mi się dorwać panią Sylwię, która no niedługo uda się na urlop macierzyński, ponieważ jest już w zaawansowanej ciąży, dlatego jak ja ją zobaczyłam w salonie, byłam po prostu przeszczęśliwa. Tak wygląda jedna warstwa. Tutaj mam jedną warstwę, tutaj mam dwie warstwy. Oczywiście możecie zostawić jedną warstwę, jeżeli Was taki efekt zadowala, ale ja jednak skuszę się ku drugiej warstwie. Z tym, że chwilkę odczekamy. I co będę robiła później? Gdybym normalnie y, chciała, żeby ten, y, żeby ten French przetrwał przez kilka dni, to nałożyłabym y, już na sam koniec y, taką diamentową pała, Diamond Pała, którą Wam już pokazywałam z Wibo, kosztowała też około pięć do sześciu złotych. Albo mój najnowszy nabytek, y, czyli y, Top Coat, czyli to po prostu taki lakier nawierzchniowy z O P I. Powiem Wam, że ta, jak na swoją cenę, jest bardzo fajna, bo przedłuża żywotność lakieru do trzech dni, ale ten O P I jest po prostu hiciorem z tego względu, że u mnie na paznokciach, które bardzo szybko rosną y, i bardzo szybko zdzierają mi się końcówki, czyli u mnie tam z tą bazą yy, paznokcie wyglądają ładnie przez trzy dni, to z tym O P I ładnie wyglądają przez pięć dni, co jest naprawdę, jak dla mnie, no szałowym osiągnięciem. Malujemy teraz drugi raz tym samym lakierem Inglot osiem sześć trzy. Pamiętajcie, że lepiej nałożyć dwie albo trzy warstwy cieńsze, niż nakładać bardzo dużo za pierwszym, za pierwszą warstwą, bo to później długo schnie i nie jest to fajny pomysł. Ale oczywiście co kto woli. O, właśnie powiedziałam i założyłam za dużo. No ale to nic. Słuchajcie, ym, wiecie, ja już tego Frencha sobie robię i robię, chociaż miałam przerwy dwa lata, bo przez całe liceum, liceum robiłam sobie Frencha. Ale nie przejmujcie się, jeżeli Wam jakiś pasek nie wyjdzie albo stwierdzicie, że jest krzywo, no to po prostu bierzecie wacik, sobie zmywacie i ćwiczycie tak długo, aż będzie ładnie. I naprawdę nie, nie macie się co przejmować, że komuś ładnie wychodzi, a Wam aż tak super nie wychodzi.
Jest z paznokciami jest tak jak ze wszystkim, e, ćwiczenie uczyni Cię mistrzem, więc, więc do ćwiczeń. Teraz Wam przy, przybliżę i pokażę, jak te paznokcie dokładnie wyglądają z bliska. Boże, straszne jest takie <laughs> zbliżenie. To jest ręka, którą malowałam przed chwilą. Tak oto wygląda. O, tutaj się upaćkałam, ale zaraz sobie wytrę. To jest kciukasek. To jest kciukasek od ręki, którą malowałam wcześniej, czyli od ręki lewej. I tak wyglądają paznokcie. Jak widzicie, skórki tutaj lekko mi się błyszczą, a to za sprawą tego, że posmarowałam je właściwie oliwką. I to jest rada dla tych z Was, które mają problem z suchymi skórkami. To naprawdę nie wygląda estetycznie i też nie jest przyjemne, jak te skórki się zadzierają i są takie suche. Więc dla tych z Was polecam wszystkim, um, nie dla tych z Was, polecam ogólnie wszystkim tą, ten olejek. Jest to Cuticle Oil, czyli olejek do skórek z Inglota, też go mam już bardzo długo, ale on jest bardzo, bardzo wydajny, stosuję go za każdym użyciem. I teraz nie musi być lakier do końca suchy, nie martwcie się, nic Wam się dokładnie tam nie rozmarzy. I nakładamy y, dość taką, powiedziałabym, solidną ilość. Tutaj na skóreczki, jeżeli najedziecie na paznokieć, to nic się nie stanie, bo on nie rozmazuje lakieru. I tutaj dokładnie z każdej strony na skóreczki smarujemy. I jeszcze kciuk. I teraz, żeby ten efekt był jeszcze lepszy, w każdy paznokieć możemy leciutko to wsmarować. Wtedy skóreczki robią się takie miękkie i naprawdę wyglądają na bardzo, bardzo zadbane. Ja codziennie po kąpieli, po tym jak już się cała nabalsamuję i przed pójściem spać, właśnie używam tej oliwki. Jest naprawdę bardzo wydajna i tutaj akurat w tym wypadku nie przeszkadza mi jej cena dwudziestu, w wysokości dwudziestu złotych, bo po prostu jest fenomenalna. Zróbmy jeszcze raz zbliżenie. Tak. I druga ręka. Jak widzicie, jest to super proste, zajęło to nam niecałe dziesięć minut, bo gdybym ja nie paplała przez cały czas, to zajęłoby nam to jeszcze mniej czasu. Teraz się odsunę. O. Jej! E, jak widzicie, ładne paznokcie w dziesięć minut, każda z Was może to zrobić. E, I naprawdę zakup takich lakierów, e, jest to koszt, możecie kupić sobie na przykład takie połączenie i ładne paznokcie za dziesięć złotych, taką bazę, która kosztuje pięć złotych, więc za piętnaście złotych, do tego jakiś pilniczek, zmywacz. Naprawdę nie musicie kupować drogich lakierów. Ja nie jestem zwolenniczką drogich lakierów, zresztą jak widzicie. Chociaż muszę przyznać, że ten e, top coat z O P I naprawdę jest fenomenalny. Mam do niego jeszcze base coat, kupiłam to w takim zestawie.
Tutaj e, jest top coat, w środeczku jest base coat e, i zapłaciłam za ten cały dwupak e, pięćdziesiąt dziewięć złotych w Douglasie, ale te lakiery naprawdę są duże, e, ponieważ mają aż piętnaście mililitrów. Oczywiście, y, jeżeli ktoś chce, to nie musi sobie robić same, samemu y, paznokci, ale wiadomo, no, że mm, koszt zrobienia tego kosmetyczki, no to jest około dwudziestu do trzydziestu złotych. Jeszcze jak komuś rosną paznokcie tak szalenie szybko jak mi, no to jest to co najmniej nieekonomiczne, a poza tym ja wolę sobie robić sama, bo wtedy mogę sobie zrobić dokładnie tak, jak mi się podoba i nikomu nie marudzę, że mi się nie podoba, no i po prostu mi się podoba, tak? E, mam nadzieję, że e, te z Was, które prosiły o ten filmik, będą zadowolone. Oczywiście wiadomo, to nie jest nic takiego wow, e, nie, nie wiem, nie pokazałam Wam jak, jak odkryć Amerykę, ale mam nadzieję, że te z Was, które chciały to zobaczyć, są usatysfakcjonowane. Całuję Was gorąco i zapraszam do następnego filmiku.